O co chodzi w tym, że w cierpieniu mogę zjednoczyć się z Jezusem? W jaki sposób moje cierpienie, które przeżywam w swoim życiu codziennym, przybliża mnie do Boga? O tym w dzisiejszym odcinku zapraszam. Ten temat cierpienia do mnie często wraca. Wraca <laughs> najczęściej w takich sytuacjach, kiedy no, gdzieś ja przechodzę w życiu swój kolejny kryzys, albo że znowu coś się dzieje w moim życiu, albo że kryzys, w którym jestem w mojej codzienności, on cały czas do mnie wraca, cały czas jakieś te są rany, które mnie dotykają. I gdzieś pojawia się w modlitwie te, ta prośba, to, ta prośba, żeby Bóg zadziałał, ta pytanie, dlaczego się to dzieje. I oczywiście, jak tylko gdzieś słucham różnych podcastów, czy z kimś rozmawiam, no to pojawia się ten temat, że, że jest cierpienie, które jednoczy z Jezusem, że jakby, żeby odnaleźć w tym Boga, nie? To jest bardzo trudne, ale tak jak ja to rozumiem do tej pory, to chodzi o to, że przynajmniej zobaczyć, że w tym moim życiu to, co ja przeżywam, te trudy teraz, to jest jakaś mała namiastka tego, co przeżywał Jezus w Ogrójcu, co przeżywał na drodze krzyżowej, co przeżywał na krzyżu, po to, żeby mnie zbawić. Dlatego wziął to wszystko na siebie, dlatego, że On mnie kocha. I teraz skala tego, która jest, no tak, myślę, że tak nam spowszedniało trochę ta droga krzyżowa, ukrzyżowanie, jakby jest to jakieś takie oczywiste. I czasami można się, nie wiem, złapać pewnie na tym, że skala tego, co on przeżywał, jest jakaś taka mega niewyobrażalna dla nas i mega niedotykalna. I w momencie, kiedy nas coś dotyka, to jakby uczymy się przez doświadczenie. Trochę tak jak dzieci, nie? Czyli z jednej strony wiedzieć to jedno, ale doświadczyć coś, no to wtedy otwierają się jakieś tam klapki w mózgu, nie? Że a kurczę, hmm, no to on mógł przeżywać coś podobnego, nie? Wtedy jak się modlił w Ogrójcu. Jak musiał się, jak, jak musiał się bać, jak musiało go to boleć, że aż się pocił krwią, nie? A ja przeżywam namiastkę, jakiś promil tego, co on, nie? I to jest jaka, jakaś jedna sfera przeżywania moich trudów, cierpienia, choroby. Natomiast no nie ukrywam, że staram się to rozumieć, ale zawsze, jak o tym myślę, to rodzi się we mnie jakiś taki trochę hmm, sprzeciw, taka niezgoda na to, na taką wizję y, chrześcijaństwa, y, y, wiary męczeńskiej, y, że właśnie o to chodzi w wierze, nie? Że teraz y, jak, jak przeżywam jakieś cierpienie, jakiś trud, ktoś mnie rani, to ja mam to wszystko przyjmować z taką nadzieją i z taką myślą, że o, dzięki temu będę podobny do Jezusa. Nie? Że dzięki temu w jakiś sposób będę w bliższej relacji z Nim.
Natomiast zawsze było dla mnie trudne, nie? I nie chciałem tego. I tak zastanawiałem się, jak to jeszcze ugryźć. I ostatnio mój spowiednik dał mi taką dosyć zmieniającą albo otwierającą myśl na nową perspektywę kryzysu, który się przychodzi, bólu, cierpienia, w którym się jest. I powiedział coś takiego, że zobacz, że jest nawet takie przysłowie, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. I teraz można byłoby tak pomyśleć o tym, że cierpienie, jakie ja przeżywam, ból, jak ktoś mnie, jak ktoś mnie rani, jak jest jakaś choroba, to jest to możliwość, sposobność na to, że ja w tym bólu odnajduję Jezusa, ale w taki sposób, że ja w tym bólu buduję z Nim relację. No bo, no właśnie, przyjaciół poznaje się w biedzie. I tak sobie pomyślałem, że kurczę, faktycznie, ej, że naprawdę jak, jak wszystko jest dobrze, y, jesteśmy, nie wiem, mamy swoich przyjaciół i nam się powodzi w życiu, jesteśmy szczęśliwi i tak dalej, y, to jakby te relacje jakoś się nie pogłębiają, nie? A może niektórzy może potrafią się cieszyć ze szczęścia innych, inni może nie potrafią. W ogóle uważam, że żeby razem przeżywać, budować relacje w tym, że, że komuś się powodzi w życiu, to naprawdę trzeba umieć. I myślę, że tak samo jest z Bogiem, że bardzo często jak my, jak nam idzie dobrze w życiu, jesteśmy szczęśliwi, wszystko się układa, to albo zapominamy, albo tej relacji nie budujemy, nie wchodzimy w głąb, tylko po prostu dziękujemy, jesteśmy wdzięczni, tylko o dzięki, dzięki tato, albo dzięki, dzięki Jezu, i ja tam dalej robię swoje, nie? Ale faktycznie jest tak, że kiedy, zobaczcie, kiedy jest jakiś problem w naszym życiu, kiedy mamy problem i idziemy do jakiegoś znajomego, jakiegoś naszego przyjaciela i się mu wyżalamy, mówimy mu o tym problemie, nawet, nawet często nie, nie, nie oczekujemy żadnej rady, tylko po prostu tego, że ktoś jest blisko nas, że ktoś nas rozumie, ktoś nas wspiera, to właśnie wtedy nawiązuje się relacja. Wtedy, że mamy tą świadomość, że ktoś jest blisko nas, że druga osoba jest blisko nas w tym, co ja przeżywam, że nie jestem sam. I jak na, w taki sposób spojrzeć na relację z Bogiem, relację z Jezusem, że każde cierpienie, każdy kryzys, każdy ból, wszystko to, co przechodzę w życiu, jest sposobnością do tego, że dzięki temu w tym ja właśnie mogę budować relację z Nim, jeszcze głębszą. W tym właśnie on, się, on przychodzi ze swoją bliskością, w tym ja mogę z Nim być, tutaj ja mogę budować zaufanie wobec Niego. Nie? Yy, jakby to zmienia dla mnie w ogóle całkowicie sposób myślenia. I to mi tak otworzyło ścieżkę, że zacząłem się zastanawiać, że kurczę, ja naprawdę mogę Bogu, Boga uwielbiać w cierpieniu, nie? No bo wcześniej dla mnie to było, ale jak ja mam Ciebie uwielbiać? Jak ja przecież, ja nie chcę tak, nie chcę tak żyć, że moje życie będzie męczeństwem. Że ja cały czas będę musiał zmagać się i przyjmować na siebie różne trudy, kryzysy, jak mnie ludzie traktują i tak dalej, nie? E, a tutaj się okazuje, że mówię, Panie, no oczywiście ja nie cieszę się z tego, nie wiem, z choroby, nie cieszę się z tego cierpienia, ale Panie, dzięki Ci za to, że właśnie w tym, co przeżywam, to buduję z Tobą głębszą relację. To właśnie w tym, co przeżywam, nawiązuję z Tobą jeszcze większą więź. I taki sposób pojmowania cierpienia zaczął w końcu do mnie trafiać, nie? I to jest dla mnie takie, że zobacz, generalnie to wszystko tutaj, co, co się dzieje w Twoim życiu, no to w zasadzie jest bez znaczenia. E, tak brutalnie troszeczkę mówiąc, nie? Bo generalnie to, co jest najważniejsze, to moja relacja z Bogiem. Jezus chce nas przyciągnąć więzami swojej miłości. On pragnie relacji z nami, chce być blisko nas. Chce, żebyśmy byli w relacji z Nim coraz głębiej. A wszystko to, co się dzieje w naszym życiu, to jest tylko, e, jest tylko możliwością do tego, żeby tą relację pogłębić. Jeżeli ja tak spojrzę na wszystko, czego doświadczam, że to w zasadzie nie ma większego znaczenia, ale jest o tylko i wyłącznie pomocą mi, żeby być bliżej Jezusa, no to tak naprawdę mogę w sumie być za to wszystko w jakiś sposób wdzięczny, nie? Pomyśl o tym przez chwilę i zobacz, zastanów się, spróbuj spojrzeć na to, co przeżywasz, na ten trud, w jakim teraz jesteś, na to, czego doświadczasz i zastanów się, mówisz, kurczę, zobacz, czy ja faktycznie w tym, co teraz jestem, jestem bliżej Boga? Czy się do Niego zbliżyłem? Czy faktycznie moje prośby, moje modlitwy sprawiają, że ja jestem coraz bliżej, coraz częściej z Nim spędzam czas, staram się być blisko Niego, oddaję Mu to wszystko, co mnie, co mnie dotyka? Czy moja relacja z Nim właśnie w tych miejscach się pogłębia? A jeżeli nie, no to może warto zmienić ten sposób myślenia. Może warto zastanowić się, tak pomyśleć, kurczę, może ja nie będę teraz tak płakał cały czas i narzekał, jak to mi jest źle i niedobrze, ale zacznę w tym budować relację z Bogiem i mieć nadzieję, że On jak dobry ojciec mnie z tego wszystkiego wyprowadzi.